Siemanko, z tej strony Blow. Dzisiaj zaczynamy nową serię z powodu tego, że wybiło wybijeniem. Teraz mam aktualnie 49 subskrypcji, więc z okazji 50 subskrypcji myślę, że tak będzie. Tworzymy nową serię o nazwie, tutaj pewnie już macie, na górze, tutaj, tutaj. O nazwie Puzzle Minecraft. W tej serii będziemy po prostu przechodzić mapy minecraftowe typu puzzle, escape, no. Pierwszą mapą, którą sobie weźmiemy, to jest The Gauntlet. Chyba dobrze przeczytałem. Ok. Jeszcze nigdy tutaj nie grałem. Dobra. To jest mapa Race. Pisało, że można sobie wziąć jedno łóżko i możemy tylko niszczyć śnieg. Nic poza tym. Nie białej wełny i w ogóle. Ok, klikamy. Dobra. Sztabki złota, potem można, bierzemy je i potem piszemy na forum oficjalnego Minecrafta w tym temacie, ile dostaliśmy sztabek i to będzie oznaczało chyba wynik. Craft. To jest śnieg, nie? Więc możemy go spokojnie sobie zniszczyć. Nic chyba się nie stanie. Coś tutaj musi być ukryte. W takim razie. O. Więc teraz musimy to przetopić i z tego co widzę zrobimy sobie płytkę naciskową z kamienia. Jeszcze sobie tutaj powykopujmy, może coś będzie innego jeszcze. O, kolejne. W ogóle o mapach typu Escape, puzzle dowiedziałem się z jednego filmiku Niezapominajki, było to naprawdę bardzo dawno temu. Przeszedłem tą mapę i nie szukałem więcej tego typu map, ale potem nie wiem, jak to się stało, że wbiłem na forum Minecraft Forum i wszedłem do działu mapy i tam znalazłem kolejne tego typu mapy i zacząłem w nie grać. No i bardzo mi się spodobały. O, minecart.
Nie wiem, chyba już nic nie będzie, nie chcę mi się tego pozbywać. Przetopiło się, przetopiło. Teraz robimy płytkę naciskową i kładziemy ją tutaj. O. Myślę, że nie zapomniałem zrobić wyjścia. Dobra. Obrazów nie możemy niszczyć. A może możemy? No nie wiem, nie wiem. Dobra. Nie ma co niszczymy, bo to jest... No, tak jak mówiłem. Więc obrazy też możemy niszczyć w takim razie. A, bo tam było, że nie można niszczyć bloków. Nie można niszczyć też lodu. Bo tam było zaznaczone, że lód i... Dobra, pójdźmy tam. Że lód i biała wełna to nie śnieg i nie możemy ich niszczyć. Dobra. Mam już 11 sztabek złota. Sporo. Chyba tam najwięcej miał 24, z tego co pamiętam. Potem wam powiem, albo w opisie wpiszę. Dodam po prostu wam ten link do tego tematu, więc będziecie też mogli się pochwalić swoim wynikiem z innymi. Dobra, idziemy dalej przez te płotki. Tutaj jest... No, musimy tak przejść w tą, w tą. O, coś ukrytego. Więc musicie zwracać na to uwagę, bo na tej mapie będą tak porozsiewane te sztabki złota po prostu gdzieś poukrywane. Więc zwracajcie na to uwagę. Co mi to dało? O. Trzeba chyba było podać taki kod i wtedy drzwi się to otwierały. Tutaj jest problem akurat, że zahaczamy o to, więc trzeba tak wyskoczyć dobrze w porę. Dobra. Idźmy tam dalej. O, sztabki złota. Tam też by pasowało pójść. Idziemy, idziemy. Co mi tam? Mam nadzieję, że to ten sam kod. Albo i nie.
O, udało się. Znowu zahaczyliśmy. Ała. Może tu zbiorę to wszystko i zaraz do was wrócę. Okej, już z wami jestem. Jak widzieliście, musieliśmy po prostu rzucić diamentem, domyśliłem się, że o to chodzi i on się prześliznął przez ten lód. No. I dostaliśmy wiaderko wody, które pewnie zaraz będziemy musieli tutaj wylać, tak. Dobra, lejemy. Zeskoczymy tam. Poczekajcie, myślę, że pójdziemy jeszcze w tam i zdobędziemy to jedno wiaderko wody. No i wylejemy dwa i będzie nam po prostu prościej tam się dostać dalej. Tu trzeba znowu pamiętać, żeby nie zahaczyć. Pyk. I teraz rzucamy diamentem. Q klikamy. Jeśli mamy... O. I teraz tu zalewamy wodę i tu. Mogliśmy od razu jedną tutaj i byśmy się dostali. Mój błąd. Dobra, lećmy dalej. No nie powiedziałbym, że to jest koniec. Dobra, trzeba poniszczyć śnieg. Bo jestem pewien, że coś będzie ważnego ukrytego tutaj. O. Sztabki złota. Znowu. A, to była wełna już. Chciałem ją niszczyć. Tu nic. Tu pewnie też nic nie będzie. Dobra, lećmy dalej. Tu też nic. Tu pewnie coś będzie z tego, co widzę. Chociaż, nie wiem. Pewnie to będzie taki zaułek. O, jest 25. Jeszcze tu jest.
27. O, drewno. Ajdź, sam mi Minecraft chodzi. Dobra, wszystko pozbierane. Teraz tutaj ostatnie. Już myślałem, że wełnę niszczę. I się przestraszyłem. Ciemno jest, dlatego nie mogę odróżnić tego od tego. O, kamień z Monster Spawnera. I Iron Door. I teraz co możemy tutaj zrobić? Jak myślicie? Pam. Tak, nie no, po co? Może pójdziemy najpierw spać i dopiero potem pomyślimy. Okej. Tak sobie teraz myślę, że można byłoby tą mapę robić w dwójkę i doszedłem do wniosku, że będą też odcinki tej serii w multiplayerze, więc jeśli ktoś chce przejść jakąś fajną mapę, coś, to piszcie śmiało, to sobie może zagramy. Dobra. Jak tam się dostać? Jak się tam dostać? Dobra. No ja to pomyślę i zaraz do was wracam. Okej, już z wami jestem. Tak popatrzyłem tutaj sobie po mapie i pominęliśmy tutaj i właśnie tutaj było jedno drewno ukryte i jedna sztabka złota, a tutaj dwie sztabki złota. I wszystko się wyjaśniło. Musimy sobie zrobić płytkę naciskową. Nawet szukałem na YouTubie odpowiedzi, ale po prostu wszystko było ze starej wersji prostszej. Uff, udało się. No. I jeszcze jedno, tam było w temacie z tą mapą był tekstur pack do niej, ale po prostu już nie przejmujemy się. Jeszcze jedno, o czym zapomniałem wspomnieć, że czas jest liczony i bo tam spojrzałem tak bez zainteresowania i były podane. Pierwsze, co zwróciłem uwagę, to że były podane po prostu sztabki złota, ale też był, nie zauważyłem tego w ogóle, że były podany był czas. My nie mierzymy czasu, więc nie będziemy wiedzieć, jaki mamy czas. Więc wy sobie zmierzcie i będziecie wiedzieć.
Okej, tutaj mamy kto stworzył. Dziękuję za przejście. Fajnie. O. Fajne, fajne. Naprawdę. Aż tam wejdę. I się z wami pożegnam z tamtego gościa, z tego modelu. A szybciej. Dobra. <laughs> Lawa. Pam, pam, pam. Dobra. Więc myślę, że to tyle w tym odcinku Puzzle Minecraft. Jeśli wam się to podobało, klikajcie łapki w górę. A jeśli chcecie być na bieżąco z produkcjami z Minecrafta, jeśli po prostu jesteście zainteresowani, to subskrybujcie mnie, żeby pokazać, że istnieje takie coś jak społeczność Minecraftowa na YouTubie. Więc jeszcze raz trzymajcie się i do usłyszenia.